Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, dziś zajmiemy się tematem, dlaczego nie lubię Soldierów. No to zaczynajmy. Przyznam, Soldier nie należy do łatwych postaci do wymasterowania, ale nawet mało doświadczony gracz, taki, który właściwie nawet zaczyna grę, jest w stanie nim zabić lepszych graczy przez strzelanie po prostu wokół niego. Nawet jeżeli dostanie strzał krytyczny, to jest w stanie zabić jednym pociskiem większość klas. Ciężko takiego Soldiera skontrować. Nawet klasa Pyro, która teoretycznie kontruje Soldiera, nie ma z nim wcale tak prosto, ponieważ Soldier na blisko może po prostu wziąć shotguna i zabić taką Pyro. Jako że Soldier posiada wyrzutnię rakiet, nie musi dokładnie trafiać w cel, żeby zadawać kolosalne obrażenia, przez co nawet w starcie z jakimś scoutem wystarczy strzelać wokół niego w jakieś ściany lub podłogę i możesz z nim sobie na spokojnie poradzić. Jeżeli w przeciwnym teamie trafisz jakiegoś maina Soldiera, e, będzie ci ciężko cokolwiek zrobić. Ja uważam, że jakby mainy Soldierów to są jakby najbardziej spoceni gracze w tej grze. E, oczywiście nie obrażając tutaj, ale po prostu spotkałem już wiele razy z jakimś tryhardującym mainem Soldiera, który zabijał wszystkich i chciał ogólnie jak najszybciej skończyć rozgrywkę tylko po to, żeby wygrać. Nie chciał jakby nic więcej robić poza właśnie jakby zabijaniem. Co gorsza, taki Soldier ma jeszcze zazwyczaj za sobą całą armię medyków, która go leczy i jeszcze ciężej jest go zabić. Podsumowując, sam uważam, że Soldier jakby no nie jest najłatwiejszą klasą do wymasterowania, jednak przez to, jakie ma mechaniki, ba- w bardzo prosty sposób nawet mało doświadczony gracz może zabijać każdego, a przy tym być po prostu strasznie mocny, a praktycznie nawet niezabijalny w niektórych sytuacjach. Przez swoją mobilność, że cały czas może korzystać z wyrzutni rakiet i używać rocket jumpów, oraz przez swój damage jest strasznie ciężkim przeciwnikiem i uważam go za najbardziej denerwującą mnie klasę w tej grze. Dobra, no to to było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zostawiajcie komentarze z kolejnymi tematami na pogadanki. Ja się z wami żegnam, no to komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!